Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w Saloniku Politycznym Telewizji Republika. Dzisiaj w saloniku ze mną Karol Gac, Stanisław Janecki
Dzień dobry.
Dzień dobry.
i Łukasz Warzecha.
Dzień dobry.
I chciałbym, żebyśmy zaczęli od dziwnej sytuacji. Ja mam wrażenie troszeczkę, przepraszam się wyjęzyczę w language'u, w déjà vu, takiego, że to już raz było. To znaczy rzecznik rządu powiada, dogadaliśmy, Krajowy Plan Odbudowy, już nam odblokują. I już dwa dni później właściwie już wiemy, na co te pieniądze pójdą, gdzie zostaną już powiedziane. A potem pani von der Leyen napisała taki list, że tak dogadaliśmy, ale jeszcze nie do końca, bo tu jeszcze PiS musi obiecać, udowodnić i ona dopiero oceni. I krótko mówiąc, no, mam wrażenie, że tak jak na samym początku mieliśmy generalny, strategiczny błąd, że rząd y, od razu ogłosił, na co naobiecywał, komu to da, ile z tego K P O się okazało, że jesteśmy na sznurku, bo nas, znaczy rząd jest na sznurku, bo nie ma tych pieniędzy, to chyba zrobił to po raz drugi.
No, przede wszystkim trzeba sobie zadać pytanie, czy strategiczny błąd nie został popełniony wtedy, kiedy w ogóle godziliśmy się na udział w, czy czerpanie z Funduszu Odbudowy, którego dotyczy Krajowy Plan Odbudowy. No bo ten Fundusz Odbudowy ma dwie strony i coraz częściej ja słyszę również od polityków, nawet tych związanych jakoś z obozem władzy, że być może to nie jest tak źle, że ten K P O ciągle jest niezaakceptowany. Może nawet lepiej, jakby się ta sprawa ostatecznie, za przeproszeniem, rypła, ponieważ wtedy nie musielibyśmy partycypować w paneuropejskiej pożyczce, pożyczce, w paneuropejskim wzięciu kredytu.
To, to nie jest prawda, bo myśmy nie, nie wymówili dotąd tej pożyczki.
No nie, nie, oczywiście, że
No.
No więc to nie by było tak, że pieniędzy by nie było, abyśmy żerowali.
nie. Tylko tak, o ty, ja myślę, ja myślę o tym, no rzecz jasna oni wnioskują, że musiałoby to być powiązane i że my tego kredytu wtedy byśmy nie spłacali. Tu oczywiście ekonomiści też różne rzeczy mówią, bo mówią też, że w tej chwili już Polska jest w tak złej sytuacji finansowej, że ten kredyt tak naprawdę robi się opłacalny, ponieważ my sami musimy oferować dużo wyższe stopy procentowe i dużo ciężej zachęcać kredytodawców do tego, żeby kupowali nasze obligacje, ale to zostawiam na boku.
Optymiści.
Natomiast ten list, nie wiem, czy to jest ten, o którym ty mówisz, pani von der Leyen napisała list do frakcji, lewicowej frakcji w Parlamencie Europejskim i tam było więcej powiedziane, ponieważ tam były wymienione e, dokładnie,
Nie bójcie się, bo ona uspokajała, bo frakcja się tam, że jak tym Polakom wstrętnym chcecie dać te pieniądze, a one spoko, spoko, damy, ale nie damy.
tak, a pani, tak, a pani, pani von der Leyen wymieniła tam dużo więcej rzeczy niż tylko likwidacja Izby Dyscyplinarnej jako
No takie.
Kamieniem milowym.
warunek wypłacenia tych pieniędzy. Ale ja, prawdę mówiąc, zastanawiam się jeszcze nad taką rzeczą. Jeżeli będziemy tutaj wspominać, być może będziemy o tym temacie wspominać, na przykład o tym, Jakie to wielkie pieniądze, sto pięćdziesiąt pięć milionów euro bodajże dostaliśmy na uchodźców z Unii Europejskiej.
A, i tu się mylisz, bo aż sto czterdzieści pięć milionów.
Przypomnę, aż sto czterdzieści pięć. Przypomnę, że pan premier szacował y, koszty pobytu uchodźców, y, całościowe koszty do końca tego roku na jedenaście miliardów euro. I tak prawdę mówiąc, ten y, Fundusz Odbudowy, który nam przysługuje, nawet w zestawieniu z tym, czemu on pierwotnie miał służyć, bo oczywiście teraz to się wszystko trochę rozluźniło, te reguły się rozluźniły, no ale on miał służyć odbudowie po kowidzie, to nie są tak olbrzymie pieniądze. I oczywiście w naszej sytuacji napływ tych pieniędzy no, może być korzystny, bo mamy tę sytuację, jak powiedziałem, bardzo złą. Natomiast ja się zastanawiam, czy to nie jest trochę, i taka myśl mi chodzi od początku tej awantury po głowie, czy to nie jest robienie z igły wideł? Oczywiście to jest broń polityczna i opozycja jej używa przeciwko rządzącym, a rządzący w sumie też nie mają takiej pretensji, bo zawsze mogą pokazać, o proszę, zła Unia, nie chce nam dać. Ale tak naprawdę w skali finansowej te pieniądze, które byśmy dostali z Funduszu Odbudowy, to nie są jakieś porażające sumy.
A dlatego część ekonomistów, część polityków, w tym przecież też prezes Glapiński, otwarcie mówili, kiedy w ogóle było to przeciąganie liny, zostawmy to, poradzimy sobie bez tych pieniędzy albo sami pożyczymy na lepszych warunkach. No właśnie nawiązując do tego, że to nie są nie wiadomo jak duże sumy. Oczywiście w przestrzeni medialnej, publicznej przede wszystkim mówi się w ogóle łącznie o budżecie, o siedmiuset siedemdziesięciu miliardach i tak dalej, i tak dalej. Ale problem z K P O jest tak właściwie trochę inny, bo wydaje się, że rzeczywiście mamy to porozumienie, przynajmniej na tym etapie, tylko pytanie jest takie, czy to kończy ten polityczny serial, czy to dopiero kończy pierwszy sezon. No, bo właściwie biorąc pod uwagę też, jak się poczyta tych niektórych ekspertów, czy, czy też tych, którzy zajmują się tymi relacjami z Brukselą i tym K P O, to do ubiegłego roku, do końca ubiegłego roku było tak, że właściwie i tak te zaliczki musiały tutaj spłynąć, a teraz to jest tak, że te pieniądze i tak będą wypłacane, ale one będą uwarunkowane od właśnie realizacji tych kamieni milowych. Czyli właściwie może być tak, że Bruksela da zielone światło na coś, co w ogóle ją niczego nie kosztuje. My oczywiście przegłosujemy tą likwidację Izby Dyscyplinarnej, dlatego, nie dlatego, że Bruksela tak chce, tylko dlatego, że sami tak chcemy.
Nie, nie, my tak sami, sami.
Tak, my tak sami chcemy, nie pod dyktat, absolutnie, bo po prostu Izba źle działa, ale może za chwilę się okazać, że Bruksela znowu zacznie grozić palcem, to o czym mówi zresztą wprost Solidarna Polska, że nie ma żadnej gwarancji, za chwilę będą kolejne żądania polityczne, no dobrze, ale teraz zróbcie to, to, to i tamto.
Ten, więc to jest,
Oczywiście, i, i tak kończąc, no to jest pytanie otwarte, czy tak będzie, czy na przykład ze względów geopolitycznych, wojny na Ukrainie, mimo wszystko przez jakiś czas tak nie będzie.
jest, że to rzecz, której się najbardziej boję, ponieważ dopókiśmy nie dostali K P O, to mogliśmy po prostu, tak jak Jacek Saryusz-Wolski, że Wymówić ten cały interes, powiedzieć, dobra, nie bierzemy udziału w programie N G U, czyli tym, tym zadłużaniu wspólnym, nie bierzemy kasy, to nie płacimy, nie odpowiadamy za te długi. Natomiast obawiam się takiej sytuacji, że dostaniemy jakieś tam parę nędznych centów, ale już, a potem znowu będzie, no ale ten kamień milowy to jest nie w tym miejscu, albo trochę mchem obrósł, albo jeszcze trzeba kolejnego kamienia milowego i nie będziemy już mogli powiedzieć, to jak tak, to my się wycofujemy, bo już będziemy na haczyku. No to, to mi się najbardziej nie podoba w tej sytuacji.
Chyba oni uznali tam w Komisji Europejskiej, że w ogóle nie można się z tego wycofać. Że to jest tak zapętlone, że jak się z czegoś wycofa, to, to właściwie tak jakby ze wszystkiego, z całej, z całego systemu finansowego Unii się wycofać.
Zaraz się okaże, że z Unii byśmy się wycofali.
Dlaczego to jest rozgrywane? Powody polityczne są dwa. Po pierwsze, Donald Tusk, który stoi nad rządem i mówi, te łobuzy zatrzymują siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych i, i wiadomo, te, te cała, ta cała śpiewka.
Kosztują nas miliardy, co, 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 nie?
Drugi jest taki, o którym już wspominał Łukasz. Te pieniądze, nawet w tej wersji z Funduszu Odbudowy, gdyby trafiły na rynek, odciążają obligacje, które są już na ponad siedem procent oprocentowane, bo to zadziała tak, wrzucenie euro na rynek umacnia złotego, bo to działa tak jak interwencja walutowa po prostu. Przynajmniej y, przez jakiś czas i rozwiązuje trochę problemów, y, bo słabnący złoty się wpisuje w inflację i y, takie rzeczy. Oni faktycznie na poziomie ministra Waldemara Budy dogadali się nie tylko, że my tam coś zrobimy, mm-hmm. tylko tam jest konkretny scenariusz, że ta, ta wersja, którą przyjął Sejm, reformy Sądu Najwyższego i Izby Dyscyplinarnej, jest jako warunek, też zapisana obie strony, że akceptują, że to jest rozwiązanie, że przywrócenie sędziów to odbędzie się na mocy jakiegoś prawa, bo nie można tego taką zwykłą decyzją, to musi być trochę bardziej skomplikowane. No i że tam ten system prawny nie będzie w taką stronę, jak oni sobie nie życzą, dalej reformowany. I co do tego, okej, jest zgoda, tylko już dostaliśmy w tyłek, bo dostaliśmy zaliczek. Zaliczki to były najłat... to nie były wielkie pieniądze, ale najłatwiejsze pieniądze w tym systemie, które nie były obwarunkowane niczym. Po prostu dostawało się zaliczkę i można było wydawać jak się chce. I tych zaliczek już nie dostaliśmy, a wszelkie, i, i już nie dostaniemy, bo termin minął wypłacania tych zaliczek, a wszelkie następne pieniądze będą y, od razu na starcie rozliczane tak, że można je zakwestionować. I to jest pułapka oczywiście.
Bo jeszcze chyba warto przypomnieć, że Fundusz Odbudowy to nie jest tak, jak niektórzy sobie wyobrażają, Że idą pieniądze na odbudowanie gospodarki, czyli na przykład na jakąś pomoc dla prywatnych firm, na inwestycje i tak dalej. One były zaprojektowane w takich ścisłych przedziałach, na co mogą pójść i na przykład bardzo ważnym przedziałem tam był cały ten dział polityki klimatycznej.
Zielona energia, transformacja, tak.
Zielona energia, tak. Więc to też jest pytanie, czy...
I to jest de facto refinansowanie tego, co już zapłacisz.
No, więc dokładnie, więc to jest też pytanie, czy również z tego punktu widzenia tak naprawdę ten Fundusz Odbudowy jest aż tak opłacalny, biorąc pod uwagę, jak ściśle te pieniądze mają być kierowane i mają być kierowane nie na
Biorąc pod uwagę...
No te, teraz to, to chodzi o rynek finansowy.
realną pomoc dla tych, którzy najbardziej ucierpieli w czasie epidemii.
Nieprzypadkowo takie kraje, nie wiem, czy Szwecja w ogóle ma zatwierdzony jeszcze ten plan, bo takie państwa jak, jak, jak Szwecja, jak Holandia, jak Austria, to nawet nie przygotowały tego planu, czekając, czy ci, którzy weszli w to, nie stracą na tym.
Dobrze, dlaczego my...
Że bardzo ostrożnie przyjmowały te rzeczy.
Dlaczego my w to leziemy w takim razie? Dlaczego to polski, bo jeszcze bym zrozumiał, że Komisja Europejska teraz nagle powiedziała, no dobra, zmieniliście, zmieniliśmy zdanie, jojo, good, tam ten i prezydent projekt napisał, to wam damy. No ale to polski rzecznik rządu ogłasza coś, co potem się w dodatku okazuje, że było na gębę uzgodnione i tak nie do końca jest prawdą.
Nie, to teraz to już jest zapisane, więc tu nie jest problem.
No.
Problem jest ściśle polityczny i nazywa się Donald Tusk, który naprawdę jak taka wrona kracząca tam lata nad tym rządem i mówi o nim, no tak, jak on nam mówi i przekona ludzi, że my jesteśmy niezguły i, i olewamy te pieniądze, a on to załatwi, no to staje się pewien problem.
To jest naprawdę taki... To, to jest... Po...
A z drugiej strony mam wrażenie, że skoro rok temu tyle się mówiło o Polskim Ładzie i o tym, co za te wszystkie pieniądze się zrobi, tyle się politycznie zainwestowało czasu, energii, wszystkiego, mówiąc o tym historycznym budżecie, historycznych pieniądzach, et cetera, no to potem PiS trochę wpadł w pułapkę, którą sam stworzył. Znaczy z jednej strony był pewny, że te pieniądze bardzo szybko przyjdą, potem już musiał w to brnąć, żeby nie było, że tak naprawdę wszystko się okazało fikcją, no i że tych pieniędzy oczywiście, które miały być tak bardzo potrzebne, pomocne, po prostu nie będzie.
Czekaj, powiedziałeś Polski Ład. Coś, coś mi to przypomina. Już słyszałem coś takiego. <laughs> Polski Ład, Polski Ład. Chyba już tak troszkę... Nie, ale poważnie mówiąc, jest, tam jest jeszcze jeden element, którego nie rozumiem, dlaczego my nie podnosimy. No, pamiętam takie oświadczenie niemieckiej Izby Przemysłowej, które bardzo... czyli niemieckiej Izby Gospodarczej, która apelowała, żeby szybko ten K P O odblokować, bo przecież te pieniądze to głównie do Niemiec pójdą tak naprawdę. No, zgodnie z obliczeniami komisarzy unijnych, którzy mówią, że tam z tych dotacji unijnych prawie wszystko do Niemiec wraca, osiemdziesiąt centów z każdego eura. I, i No nie wiem, jak jest w tej chwili z kosztami kredytów, ale rzeczywiście, bo troszkę się one zrobiły dla Polski trudniejsze, ale gdybyśmy sami pożyczyli pieniądze, to byśmy je mogli wydać na co chcemy, a nie na przykład na dwutlenek węgla, bo jak wiemy, w ramach wojny na Ukrainie i mając trzy miliony uchodźców, nie mamy większych problemów niż dwutlenek węgla w Polsce.
No tak, ale tu masz, tu masz siedem, tu masz siedem osiem procent, a tu masz zero de facto.
No, nie, nie wiem, czy takie zero, no zero, no ale to jest, ale płacisz wymierną,
Jeśli chodzi o stawkę, zero, stawkę oprocentowania. Ale y, może to przypaść w, w latach, kiedy będzie jeszcze gorzej na przykład, bo to...
No i też jest to dług wspólny, bo to też trzeba pamiętać, to też jest z kolei argument przeciwko ewentualnie.
A,
Natomiast no, to jeszcze może warto przy okazji, skoro powiedziałeś o tej zielonej polityce i o tym, że na to te pieniądze również miały w dużej części iść, no to warto chyba też odnotować, że tutaj absolutnie nie ma żadnego odpuszczenia. To znaczy wręcz przeciwnie, kryzys energetyczny, z którym niewątpliwie mamy do czynienia, powoduje, że nacisk na przyspieszenie transformacji energetycznej zrobił się jeszcze większy. Co prawda trochę odpuszczono, jeżeli chodzi o kwestię węgla. Inna sprawa, że my zaczynamy mieć jako kraj węglowy ogromny problem z węglem w tym
no bo żeśmy
bo nie
momencie.
wygasili całe
mamy węgla.
No, znaczy to tak, ale, ale na szybko,
wydobycie węgla. Węgiel mamy, ale mamy go zmagazynowany, mamy wypełniony w stu
Pod ziemią.
ale na szybko niestety problem się wziął stąd, że po prostu polski rząd wprowadził za szybko embargo na rosyjski węgiel.
procentach pod ziemią, wypełniony magazyn.
Ale to jest jakby inna dyskusja.
Mhm.
<clears throat> Natomiast chodzi mi o to, że którą to już odbywaliśmy.
Którą już tu odbywaliśmy zresztą.
Natomiast chodzi mi o to, że jeżeli ktoś miał nadzieję, że z powodu trudności wywołanych światowym kryzysem, spotęgowanych wojną na Ukrainie, nastąpi jakieś zluzowanie tych kwestii klimatycznych, to absolutnie nie. I nie wiem, czy tu nie warto jeszcze paru słów powiedzieć na temat konkluzji tak zwanej konferencji o przyszłości Europy, na których już się zaczyna opierać pani von der Leyen, już się zaczyna opierać Frans Timmermans, i wśród których między innymi jest właśnie taka konkluzja, czy taka rekomendacja, bo to jest tam czterdzieści dziewięć rekomendacji,
Nie wydyskutowana, tylko tak im wyszło.
tak, że,
Nie, no to
Przypadkiem, tak.
żeby, żeby jak najprędzej, żeby jak najprędzej dążyć, przyspieszyć te wszystkie sprawy, a są tam zresztą też rekomendacje dużo groźniejsze dotyczące samego funkcjonowania Unii.
<clears throat> takie gremium w ogóle. To jest, to jest wszystko bardzo logiczne, o tym pewnie porozmawiamy, ale to jest wszystko bardzo logiczne. Jeżeli brakuje, ceny energii szybują, to trzeba ograniczać produkcję energii. Jeżeli jest za dużo pustego pieniądza na rynku, to trzeba więcej pustego pieniądza wrzucać na rynek. Wszystko się zgadza.
Jeżeli problemy są z integracją, to trzeba więcej integracji.
Więcej integracji. I tym optymistycznym akcentem zakończymy pierwszą część naszego spotkania. Zapraszam na przerwę.